Dobrze wiem, jak to jest, kiedy brakuje ci tchu. Kiedy nie masz czym oddychać. W górach nie ma udawania. Na Sziszapangmie los był przychylny. Poszedłem sam. Pod szczytem huragan. Czekałem zagrzebany w śniegu. Tam chaos powietrza jest na wagę złota. Kiedy przejaśniało, przeczołgałem się dwieście metrów i zjechałem na nartach. Jako pierwszy. Potem było Manaslu. Też się udało. Benzoapiren. Słyszałeś o nim? Truje moje miasto. Truje nas. Po cichu wnika do płuc i do krwi. Rak, zawał, astma, depresja. W Zakopanem każdy jest biernym palaczem. Wypalam trzy i pół tysiąca papierosów rocznie. Ty też. Walka o oddech jest trudna. Przeżyłem to na własnej skórze. Ludzie pytają mnie, co w górach jest ważne. A ja mówię, że to samo, co w życiu. Oddychanie.